Był jakoś maj tamtego roku, no i wtedy właśnie zacząłem, wiecie, wchodzić w ten, tą całą sekcję tego samodoskonalenia, samodoskonalenia, zacząłem chodzić na siłownię, zacząłem, wiecie, robić biznes i tak dalej. I głównie zacząłem to wszystko poprzez to, że no, zakochałem się w, tej, w pewnej dziewczynie i po prostu zacząłem to wszystko robić, żeby, wiecie, się jak, jak najbardziej przypodobać, ale to nie jest główny, główna część tej historii. Więc pod koniec maja zacząłem, przyszedł do mnie mój brat, no i z-, mówił mi, żebyśmy zaczęli robić jakiś biznes, żebyśmy zaczęli zarabiać, wiecie, o co chodzi, Hustlers University czy coś takiego. No i powiedziałem mu, dobra, nie, zaczynamy robić. Więc zaczęło się od dropshippingu. Dropshipping to jest taki model biznesowy, gdzie bierzecie jakąś rzecz, najczęściej ludzie to z AliExpress biorą, czyli po prostu biorą, wchodzą na AliExpress, szukają jakiegoś fajnego produktu, e, wybierają jakąś czapkę czy coś, po prostu kopiują zdjęcia z AliExpress, dają to na swoją stronę za drożej i potem zaczynają to, wiecie, e, reklamować, że na TikToku czy coś, sobie jakieś zdjęcia, filmiki, coś takiego. I wtedy po prostu ludzie to kupują, wy zarabiacie, bo wystawiliście to drożej niż na AliExpress, a to idzie do nich kurwa z trzy tygodnie i <laughs> po prostu wszyscy są wkurwieni. Więc tak wygląda dropshipping mniej więcej. Można tam sobie jakiegoś agenta załatwić czy coś takiego, ale nie będę już o tym mówił, e, bo szczerze dropshipping <laughs> był jedną z tych rzeczy, która była naprawdę śmieszna, ale no, e, dropshipping nie wyszedł, <laughs> więc zaczęliśmy robić S M M A. No i właśnie zaczęliśmy robić te S M M A. S M M A to jest biznes, gdzie robicie innym ludziom reklamy, czyli załóżmy macie jakieś siłownie, nie wiem, no jak macie jakieś siłownie, piszecie do nich, yy, dzień dobry, chciały, chcieliby Państwo reklamy czy coś takiego, no i po prostu im to robicie, jeżeli się zgodzą i oni Wam za to płacą, nie? I w ten sposób zarabiacie w S M M A. Ogólnie S M M A jest szczerze bardzo dobrym modelem biznesowym, ale jest, jest też bardzo trudnym, bo jest kurwa o-, multum, jest naprawdę, jest naprawdę multum rywalizacji. Po prostu ten biznes jest tak łatwy, żeby w niego wejść, że każdy może dosłownie zrobić, nawet ktoś, nie wiem, z jakimś problemem z mózgiem czy coś, nie? Już nie będę tutaj mówił o czym, ale po prostu każdy dosłownie może ten biznes zrobić, nie? Po prostu nauczy się podstaw i już może, już może zapierdalać, nie? E, więc S M M A też na początku nie wychodziło, jakby wiecie, mieliśmy jakieś tam spotkania czy coś takiego, ale szczerze nikt tam nie przychodził i tak dalej, nikt się nie zgadzał, nikt nie chciał tych reklam, wszyscy mieli wyjebane na to, więc wszyscy się poddali. No ale jedna osoba przy tym została, nie? No i oczywiście byłem to ja. Więc ja się nie poddałem. Później tego samego roku w grudniu, bo to się ciągnęło aż do grudnia, to się potem ciągnęło jeszcze później wam powiem. E, więc w grudniu dołączyłem do The, The Real World Andrew Tate'a, to jest taka jego jakby szkoła i tam jest ponad sto tysięcy uczniów.
E, kosztuje to pięćdziesiąt dolarów na miesiąc, to jest jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych, coś w tym stylu, czy tam dwie stówy nawet, nie wiem. E, ja tam byłem do stycznia i uczyłem się też tam o takim jakby S M M A, bo S M M A jest bardzo podobne do copywritingu, bo robicie dosłownie prawie to samo, tylko że w S M M A macie trochę mniej roboty, bo w copywritingu musicie faktycznie sami to napisać, a w S M M A zapierdalacie albo od kogoś innego, albo kogoś wynajmujecie, żeby wam to zrobił, to już zależy od tego, jak tam chcecie, nie? Więc, e, robiłem wtedy copywriting, robiłem wtedy jakby to zmieszane, bo to jest w sumie dokładnie to samo, praktycznie tylko w copywritingu piszecie to sobie, nie? Robicie, wiecie, research i tak dalej, więc dalej ciągnąłem to S M M A, no i dalej nie chciałem się poddać, nie? Wiecie, dalej chciałem zarabiać, dalej chciałem robić to wszystko, nie? Ale wyobraźcie to sobie, każdego dnia po prostu wstawałem o piątej czy szóstej rano przed tym, przed szkołą, żeby po prostu pracować nad tym biznesem, nie? No i wydaje wam się to pewnie, że jestem, kurwa, zajebiście zdyscyplinowany i tak dalej, ale szczerze ja się czułem, jakbym chodził autentycznie do więzienia czy gdzieś, bo to ja czułem się tak okropnie przy-, robiąc to, że no nie da się tego inaczej opisać, nie? No ale niestety dalej to robiłem, niestety dalej ta klątwa tego, że chciałem po prostu pieniędzy tak bardzo, że dalej to robiłem, nie? No i ciągnęło się to gdzieś do maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdzie w końcu zacząłem uczyć się jakby duchowności i tak dalej. E, więc, no wiecie, zacząłem się uczyć o tym przeznaczeniu i tak dalej. I zacząłem wtedy pytać siebie, czy to jest rzecz, którą chciałbym robić przez całe moje życie. Oczywiście, że odpowiedziałem nie, czułem się, jakbym chodził do więzienia, więc dlaczego chciałbym to robić przez całe moje życie? Zacząłem się pytać, czemu to, czemu ja to robię, dlaczego, po co i czy są inne sposoby zdobywania pieniędzy. Możesz robić, możesz być youtuberem, możesz robić cokolwiek innego, co chcesz, nie? Ale no niestety te błędne koło dalej ciągnęło się, aż w końcu gdzieś w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli dwa miesiące później, czy trzy, dwa, <laughs> skończyłem z tym w końcu, wiecie, poczułem się trochę taki uwolniony i w końcu poczułem się, że coś się zmieniło i że w końcu mogę robić coś innego, mogę robić coś, co faktycznie lubię, nie? Ale niestety, no nie na tym koniec, nie? W końcu we wrześniu czy w październiku skończyłem już z tym całkowicie, bo jeszcze w sierpniu, w tym sierpniu zacząłem robić sam copywriting, bo wtedy robiłem właśnie takie mieszane, a w tym sierpniu zacząłem robić copywriting, bo myślałem, że w sumie to jest spoko i na początku mi się naprawdę to podobało, tylko wkurwiało mnie to po prostu, że trzeba było pisać do tych ludzi, trzeba było pisać te, wiecie, darmowe rzeczy, które im robiłem, trzeba było to wysyłać, trzeba było się z tym pierdolić, po prostu mi się nie chciało tego robić, nie? Więc skończyłem z tym całym gównem w październiku około. No w końcu poczułem się świetnie i w końcu zacząłem szukać tego, co chciałem robić, nie?
No, zacząłem szukać naprawdę wielu rzeczy, ale jakoś tak nigdy nie chciałem wracać do YouTube'a, bo myślałem, że te inne biznesy są lepsze, że właśnie copywriting jest lepszy i tak dalej. Ale w końcu w tym październiku zdałem sobie sprawę, że podczas nagrywania czułem się po prostu zajebiście, lubiłem wam dawać porady i tak dalej, czułem się po prostu super, nie? Jakby wiadomo, może nie jestem najlepszy w tym, co robię, ale po prostu lubię tu siedzieć i mówić do was, lubię po prostu mówić do moich ziomeczków i po prostu dawać wam porady, więc po prostu zacząłem lubić to robić, nie? Lubiałem to robić po prostu i jest to jedna z tych rzeczy, którą po prostu no, uwielbiam robić, nie? Więc w tym październiku zdałem sobie sprawę, że faktycznie filmiki na YouTube, jakby nagrywanie filmików na YouTube i wrzucanie ich było naprawdę dla mnie fajne i szczerze nie obchodzi mnie to, czy będę miał te milion subskrypcji, czy nie, czy będę zarabiał, czy nie. Po prostu robię to tak, wiecie, for fun, nie? Lubię, lubię to robić, więc po prostu to robię, nie? I morał tej historii jest taki, że no, nie liczy się to, jak zarobicie, gdzie zarobicie, kiedy, jak, no, po prostu nie liczy się to, w jaki sposób w ogóle zarobicie, jaką kwotę zarobicie. Chodzi o to, żeby się dobrze bawić przy tej pracy. No bo pomyślcie teraz, jeżeli ja bym dalej robił S M M A, nie? No to może i bym coś zarobił, może i bym zarobił kilka tysięcy dolarów, ale co mi to da, jeżeli ja tego nienawidzę? Jakby szczerze pomyślcie o tym, co mi to da, jeżeli ja tego po prostu nienawidzę? A co mi da na przykład nagrywanie, jeżeli ja to uwielbiam? No po prostu będę nagrywał każdego dnia, będę wrzucał każdego dnia i po prostu będę czuł się świetnie, przy czym może będę zarabiał w przyszłości. Nie obchodzi mnie to, czy będę zarabiał, czy nie. Po prostu będę budował jakby publiczność i tak dalej, będę lubiany przez innych ludzi, będę po prostu czuł się świetnie w byciu youtuberem, a nie robienie jakieś S M M A, przy którym czułem się, jakbym był autentycznie w więzieniu, nie? Więc morał z tej historii jest właśnie taki, że nie liczy się to, w jaki sposób zarobicie, ani nic innego, tylko to, żeby się dobrze bawić przy tej pracy, bo jeżeli się dobrze bawicie, to nie obchodzą was pieniądze, tak szczerze. Jeżeli macie, wiecie, po prostu, jeżeli się dobrze bawicie, no to właśnie nie obchodzą was te pieniądze, nie obchodzą was te cele, nie obchodzi was żadne rezultaty, tylko tak właściwie robicie to tak dla siebie, tak for fun po prostu, nie? Więc na przykład dla mnie jeszcze to jest piłka nożna. Ja lubię grać sobie w piłkę. Właśnie odkryłem, że to jest moje przeznaczenie, tak sobie grać w piłkę. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo nie jestem tego pewien. Ale jak po prostu zaczynam sobie, wiecie, biorę piłkę, zaczynam sobie ją kopać, coś takiego, po prostu podbijać, no to po prostu czuję się świetnie, czuję się po prostu jakbym był, wiecie, zero myśli w głowie od razu, autentycznie biorę piłkę, jakby dotknę ją nogą i już mam zero myśli w głowie, nie, od razu. Więc to jest naprawdę coś świetnego i po prostu świetnie się przy tym bawię, nie? A gdy na przykład, wiecie, chodziłem na treningi właśnie tego M M A i tak dalej, no to wiecie, było spoko to jakby trenować i tak dalej. Teraz mi, wiecie, trochę tego brakuje, ale nie brakuje mi tego z powodu, że e, lubiałem to robić, tylko z tego powodu, że a co jeżeli ktoś mnie napadnie i będę musiał, wiecie, się obronić i nie będę znał sztuk walki, no.
Bardziej z takich powodów jestem, wiecie, <laughs> zmotywowany, żeby tam faktycznie pójść i bardziej zmotywowany jestem z tego powodu, że właśnie koledzy tam chodzą, nie? I wiecie, też nie chciałem zawieść trenera i tak dalej, i dlatego to mnie tam ciągnie, ale wiem po prostu, że jak tam pójdę, to znowu stanie się to samo, że nie będzie mi się chciało tam chodzić, po prostu no, będę chodził dla innych, a nie będę robił tego dla siebie, nie będę robił czegoś, co, czego po prostu lubię, nie? A na przykład, gdy trenuję, wiecie, piłkę nożną, no to czuję się po prostu zajebiście, nie? Lubię po prostu grać, wjeżdżać w innych, czy coś takiego, nie? Po prostu jest to naprawdę, naprawdę świetne, nie? Ale ja przy tym S M M A czułem się dosłownie jak jakiś więzień, jak jakiś, wiecie, taki koleś, co musiał pracować w więzieniu czy coś takiego. No nie chciałem tego robić, <clears throat> dlatego po prostu tego nienawidziłem i przestałem tego robić, ale szczerze jestem bardzo wdzięczny za to, że to się stało, no bo inaczej bym się tego nie nauczył, nie? To jest właśnie jedna lekcja, którą stamtąd wyniosłem, bo jeszcze zapomniałem powiedzieć, że w... Kiedy to było? Kurde, w lipcu tamtego roku dołączyłem do takiej szkoły R S C, też bardzo spoko to jest. To jest właśnie taka szkoła, gdzie oni uczą tego S M M A całego. <clears throat> Naprawdę to jest bardzo spoko. I tam oni dali taką właśnie jedną lekcję, że jeżeli przegrywasz, to nie czuj się, jakbyś przegrywał, tylko czuj, czuj się, jakbyś ucz się uczył, nie? No bo na błędach się uczy, nie? Więc jeżeli będziecie traktować porażkę, jak wiecie, porażkę, że faktycznie kurwa przegrałem, no to będziecie czuć się po prostu gorzej, nie? Ale jeżeli będziecie czu-, czuć porażkę i traktować porażkę tak, jakbyście się czegoś nauczyli, to będziecie o wiele, wiele lepsi niż ten, kto traktuje porażkę jako porażkę, nie? Więc musicie traktować błędy i porażki tak, żeby się z nich uczyć, a nie żeby traktować je jak przegrane totalne i w ogóle wiecie, o co chodzi. Więc ja jestem naprawdę wdzięczny za to, że przez te ostatnie półtorej roku tak się musiałem pierdolić z tym wszystkim, ale przynajmniej się tego nauczyłem i w końcu robię to, co naprawdę lubię robić, czyli po prostu siedzieć tu, mówić do was, mówić do moich ziomeczków i po prostu dawać wam porady, nie? Tego, czego się uczę, tego, czego zastosowałem i tego, co po prostu kocham robić, nie? Także no. Pamiętajcie tylko, żeby stawiać ten proces, czyli to, żeby czuć się dobrze przy, przy pracy pierwszy, zanim ten cel, no bo cel końcowy tak naprawdę nic nie zmienia, bo pomyślcie teraz, tak już kiedyś mówiłem o tym, co by, jeżeli byście dostali teraz milion złotych do banku, nie? Załóżmy, że wydalibyście tam z dwieście tysięcy, kupilibyście sobie jakiegoś iPhone'a, ubrania, auto, coś takiego po prostu. No i kupicie to i co? I zostaje wam jakieś osiemset tysięcy, że załóżmy, że pięćset tysięcy i co potem z tym zrobicie? No nic, to nic nie zmienia. To nic nie zmienia, to nic nie daje, pieniądze nic nie dają, nie? Tak sobie myślę, bo no jeżeli słyszycie kogoś, jakiegoś milionera, że pieniądze nie dają szczęścia, no to faktycznie chyba nie dają tego szczęścia. Dają moc, ale nie dają szczęścia. Więc pamiętajcie tylko, żeby dawać ten proces, ten, to właśnie to, żeby czuć się dobrze przy tej pracy, pierwsze, zanim cel. No bo jeżeli chcecie bardzo pieniędzy, ale robicie coś, czego nienawidzicie, no to po prostu nie, nie osiągniecie tyle, co jeżeli byście, wiecie, robili coś, co kochacie, ale nie obchodziły was pieniądze, nie?
Także no, to by było dzisiaj na tyle. Tak swoją drogą, to niedawno wypuściłem swój pełny poradnik do naprawiania swojego życia, więc jeżeli ktoś chciałby go kupić, to tam macie pierwszy link na dole. Jeżeli masz problem z relacjami, biznesem, fitnessem czy zdrowiem psychicznym, to tam masz drugi link na dole i tam możesz umówić się ze mną na spotkanie, wtedy przyjdę i dam Ci jakąś poradę. Jeżeli Ci to w jakiś sposób pomogło, możesz zostawić lajka i suba, żeby to dotarło do większej ilości osób. I pamiętajcie, mężczyzna podbija świat poprzez podbijanie samego siebie.